Zwierzę, którego gatunku nie udało się od razu zidentyfikować, mogło być potencjalnie niebezpieczne. Dlatego funkcjonariusze, wykazując się profesjonalizmem i opanowaniem, schwytali gada i umieścili go w zabezpieczonym terrarium.
Zwłaszcza latem w okresie wakacyjnym zdarzają się takie sytuacje, gdzie niestety może upały, może ten okres wakacyjny powoduje to, że ludzie niezbyt dobrze nadzorują swoje domowe zwierzęta, często egzotyczne, które posiadają gdzieś tam w terrariach. No i wczoraj mieliśmy taką sytuację, po 22 zadzwonił mieszkaniec, że na Słowackiego, na Przytorzu, przy bloku pełza wąż czarny, prosił o pomoc, więc strażnicy się tam udali. Faktycznie był wąż dosyć spory. Udało się go odłowić do terrarium. I teraz czekamy na specjalistę, który potrafi ocenić, co to za wąż. Daliśmy też ogłoszenia na Facebooku, może właściciel się znajdzie i zabierze swojego zwierzaka. No to są sytuacje niebezpieczne, bo te zwierzęta nie wszystkie są łagodne, nie wszystkie są życzliwe dla ludzi. Często ludzie hodują takie zwierzęta, które są po prostu niebezpieczne, jadowite. I bardzo proszę, żeby prawidłowo zabezpieczać takie zwierzęta, żeby one nie powodowały zagrożenia, a nawet obaw u innych ludzi, no bo chcemy bezpiecznie i spokojnie żyć w środowisku swoim. Wczoraj było bardzo upalnie, więc ta pora 22 z minutami to jest dobra. Zresztą miasto żyje, więc też ludzie przemieszczają się i bardzo dobrze, że zauważył, bardzo dobrze, że ktoś szybko zareagował i udało się również strażnikom od ręki praktycznie odłowić tego zwierzaka. No ale też przy okazji proszę te wszystkie swoje domowe zwierzęta, czasami w takie upały, w takie gorące dni również koty stają się niebezpieczne, drażliwe, czasami psy. Proszę zapewnić wodę, proszę zapewnić karmę, cień, zadbać o zwierzaki.